I znowu dla tych z Państwa, z którymi widzę się po raz pierwszy. Pani Barbara Chęcka to była taka pani, która pół życia spędziła w domu pomocy społecznej, a drugie pół w zakładzie psychiatrycznym na zmianę. W ramach terapii malowała i pisała. Pisała listy do nieistniejącej postaci, do Jasia Potockiego. Pisała je i wyrzucała do śmieci. Ktoś te listy wyjmował. I ja sobie pozwoliłem te listy przeczytać, bo one zostały wydane. I z naszego punktu widzenia są kompletnie bez sensu. Ale na bazie tych listów napisałem piosenkę Epitafium dla Barbary Chęckiej. To wszystko chyba. Pod gałązką księżyca mnie kochaj i niech będzie pan wielokrotny. Zobaczy nas noc choinkowa, a potem wstąpię do samotnych. Niech pan się może nazywa inaczej niż ten, co nigdy nie miał żony i krzyczy głośno raczej. Nawet gdy już jest rozbudzony, coraz mi bardziej schną myśli korzenie, lecz będę robić wciąż ten sam gest. No, proszę cię o pomyślenie. Co rano zbadaj łeb, czy jest. Trzeba się rano umyć, zapalić, zobaczyć na miejscu głowę. Ja nie wiem, jak się pływa po fali, bo może mam prostoliniowe łóżko, kołyska, imię, nazwisko i trudne, za trudne słowa. Mam w życiu obręcz przykrą, to wszystko, ale pogoda jest prestiżowa.
Mój pan wielokrotny wyjechał do księstwa. Na pamięć palę mu świeczki. I nie mam czasu już na zwycięstwa. Lepiej odłożę grosz na fajeczki. Piszę do pana literą słoną. Wtedy zawsze słońce świeci. Potem przychodzi do mnie listonosz. Taki grubiutki kubeł na śmieci. Wszystko jest proste, ze złota jest złoto. Z ptaka ptak będzie, a z węża wąż. A szpital przestępczy jest po to, żebym nie wyszła za wielki mąż. I coraz mi bardziej schną myśli korzenie. Lecz będę robić wciąż ten sam gest. No, proszę cię o pomyślenie. Co rano zbadaj łeb, czy jest. Pod gałązką księżyca mnie kochaj. I niech będzie pan wielokrotny. Zobaczy nas noc choinkowa, a potem wstąpię do samotnych.